Kiedy porównamy zmiany na rynku pracy w Polsce i w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, okazuje się, że relatywnie nasza konkurencyjność się poprawia. To znaczy tam tempo wzrostu kosztów pracy jest dużo silniejsze niż w Polsce. Na to nakłada się kilka rzeczy. Po pierwsze, nie możemy postrzegać czy patrzeć na sam wzrost płac. Powinniśmy go odnosić równolegle do tego, co się dzieje z wydajnością. Paradoksalnie w skali całej gospodarki ta wydajność rośnie bardzo szybko. Jest to w dużym stopniu złożenie pewnych zmian strukturalnych, które następują. Te sektory, które stać na wyższe wynagrodzenia, to są sektory bardziej wydajne i one bardzo skutecznie przyciągają do siebie nowych pracowników. To, co widzimy, to przesunięcia bardzo masowe, na przykład ludzi pracujących do tej pory w relatywnie mniej wydajnym rolnictwie, do na początku sektora usługowego, a teraz przede wszystkim do sektora przemysłowego. W skali całej gospodarki oznacza to, że wydajność przeciętnego pracownika rośnie o jakieś 5% i ta przestrzeń do wzrostu wynagrodzeń jest dużo szersza, niż by nam się paradoksalnie wydawało. Natomiast ważne jest też to, co będzie się działo z wynagrodzeniami w kolejnych kwartałach. Patrząc na różne miary równowagi na rynku pracy, wydaje nam się, że ta przestrzeń do tego, by płace rosły jeszcze szybciej, trochę się ogranicza, bo coraz bardziej wyraźnie widzimy sygnały, że taki pęd, żeby zwiększać zatrudnienie, stopniowo wygasa albo nie jest już tak powszechny, jak był wcześniej. Co więcej, widzimy różnego rodzaju dostosowania po stronie przedsiębiorstw do nowej rzeczywistości na rynku pracy. Na przykład część firm mówi, że świadomie ogranicza zatrudnienie, żeby móc lepiej płacić pracownikom, którzy są dla nich niezbędni. Takie między innymi działania będą sprawiały, że ta równowaga pomiędzy popytem a podażą się poprawi, to znaczy presja płacowa nie będzie już tak silna. Naszym zdaniem dynamika płac raczej dużo szybciej niż te 6-7% w kolejnych kwartałach nie będzie rosła, a to wciąż będzie bezpiecznym buforem dla zachowania konkurencyjności polskich przedsiębiorstw. To potwierdzają także dane o eksporcie. Dane o eksporcie, które, jak pisał NBP, pokazały, że polskie firmy są w stanie podwyższać ceny eksportowe, więc ta konkurencyjność i przestrzeń wciąż jest całkiem spora.